Mikrofon.
O, to jest nasz mikrofon.
Widziałeś taki mikrofon, chłopie? Druga odsłona Setup of the Week. Witamy serdecznie.
Dzień, dzień dobry.
Zmieniliśmy trochę formułę, dlatego że po uwagach od was okazało się, że chcielibyście więcej wiedzieć, znacznie więcej od riderów i dlaczego akurat na takim, a nie innym sprzęcie jeżdżą. Musicie nam wybaczyć, jest niedziela, jesteśmy na Everyboard Festiwalu w Karpaczu. Wczoraj była dosyć gruba impreza, nas nie było, bo spaliśmy.
To nie znaczy, że, że nie oberwaliśmy rykoszetem.
<laughs> Trochę, trochę się... Tak, e, niestety dzisiaj pogoda nie dopisuje. Marcin Piwnik,
Siema.
naczelny Golonga.
Tutaj Marcin z portalu go longboard kropka p l.
To jest ten człowiek, który wszystko robi na portalu i na pewno go kojarzycie jako Janusza Podsiadło polskiej sceny longboardowej, czyli test longdronki to właśnie jest Marcin, dziś bez wąsa.
Dziś bez wąsa, tak.
Jesteś z Łodzi, kręcisz tam longboardowe tłuste czwartki. Jak długo jeździsz na desce?
Eee, to jest mój tak naprawdę czwarty sezon. Zacząłem jesienią dwa tysiące dwunastego, ale tak naprawdę zacząłem jeździć od dwa tysiące trzynastego roku.
Weź to, wiesz, to <laughs> To będzie głupio wyglądało. Ja, ja wierzę w to, że będzie głupio wyglądało.
Będzie.
Jednak jak mam coś metalowego przy ustach, to jest, czuję dosyć lekki dyskomfort. Powiedz mi, jak w ogóle wygląda scena longboardowa w Łodzi?
Kilkadziesiąt osób jeździ tak sobie bardziej cruisingowo na lajcie. Jest kilka osób, które slajdują, cisną jakiś downhill. No, nie jest za wielka, ale jest zgrana i bardzo e, no, otwarta, miła. Polecam wpadać na tłuste czwartki, to nas poznacie.
Ostatnio przyjechałem na Tłuściocha w... przed wyjazdem tutaj. Przyjechałem i właśnie odwiedziłem łódzkiego Tłuściocha i całkiem fajnie tam wam wychodzi to. Spotykacie się na placu przed Teatrem Wielkim.
Tak, na placu Dąbrowskiego.
Było tak z dwadzieścia osób, dużo dzieciaków, było...
dwadzieścia pięć.
No, dwadzieścia pięć osób było, tak wszystkich policzyliśmy.
Trzeba się, trzeba się na liście odhaczyć.
Tak. Nie, ale było naprawdę fajnie. Zrobiliśmy hippie jumpa z kuli, dlatego że jestem lekko kontuzjowany, więc ym, trochę się tam pobawiliśmy. A powiedz mi, jeżeli chodzi o twoją deskę, zacząłeś te trzy cztery lata temu. Ym, od czego to się zaczęło? W ogóle jak zobaczyłeś i skąd longboard?
Zobaczyłem chyba filmik z kanału Originala, to był Let Go, gdzie Kyle Chin zjeżdżał.
Original, nie, to było orangatangi, to była promocja durianów.
Nie, to było Rangatanga. Tak, to był Let Go i tam Kyle Chin zjeżdżał po jakiejś trasie, no takiej no dosyć znanej chyba z północnej Kalifornii. Stwierdziłem, że kurde, to chyba sport dla mnie, bo dużo jeżdżę na snowboardzie i wsiadł, znalazłem sobie longboarda.
Freeboard, dziwko!
<laughs>
Kupiłem pierwszego longboarda, był do, był to... Nie, najpierw kupiłem deskorolkę z GoSportu, a potem kupiłem longboarda znanej polskiej marki, ale niezbyt lubianej. No i tak się zaczęło. I...
Ciemna strona sceny longboardowej.
Dobra, tu nie ma, nie, nie, tutaj tylko propsujemy na tym kanale. Także no, no ale
Ale wiesz, trzeba mieć wyznacznik, co jest złe, żeby wiedzieć, co jest dobre. Myślę, że chłopaki też spełnili swoją rolę. Myślę, że całkiem nisko.
taka no, miałem taką deskę takiej bom-, bombowej marki.
Ja też chcę.
<laughs> Ty nie dostaniesz.
Mnie laski nie całują.
No, trzeba było Sylwię zabrać.
<laughs> Przerwa. No. Ale zadzwonisz? Później.
No.
Co było po bombordzie?
No nie wiem, jakieś, ja bardzo dużo desek miałem. Kto, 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 ktoś, kto tam, moi znajomi to wiedzą, że po prostu ja zmieniam deski co, co trzy miesiące praktycznie, w kółko jakieś zmiany sprzętu. I no mam takie, mam taką dewizę, że tylko żonę sobie wybrałem na całe życie, a deski mogę zmieniać ile chcę. To już mam przejść do setupu, czy jeszcze będziemy
Nie, jeszcze możemy. Ja myślę, że może to się spodobać, taka konwencja. Jesteśmy ciekawi, co wy o tym sądzicie. Jeżeli wam się podoba, to...
pół godziny gadania o desce?
Mm. Ale z drugiej strony inne reportaże, inne e, magazyny właśnie w taki sposób przeprowadzają wywiady, więc why not? Po prostu. Jak kogoś to nie będzie ciekawiło, zawsze może wyłączyć. A my i tak będziemy dalej to robić. E, odnośnie twojej żony, która stoi tutaj. Podoba mi się ostatnio filmik, który... <laughs> Podoba mi się ostatnio filmik, który wrzuciłaś do siebie na Facebooka, gdzie e, macie lodówkę pełną wlepek longboardowych i tam skateboardowych. E, I jak to było? Co było dalej?
Asia wzdycha, że o Jezu, znowu, zagląda do, zamraża-, do zamrażarki, a tam kółka <laughs> są w środku, bo yy, i zaczyna krzyczeć, że jest zła, no ale chodziło o to, że po prostu wy, yy, że
O co w ogóle chodzi? Dlaczego trzymasz kółka w zamrażalniku?
bo, <laughs> bo to, znaczy to nie był fake, ja po prostu trzymam kółka w zamrażalniku, ponieważ jak chce się kółka przetoczyć, bo gdy mają flat spota, to lepiej się toczy kółka twarde, a są twarde, gdy są zmrożone, więc, jak, więc trzeba je zamrozić, no i są w zamrażarce, ale zasadniczo trochę beka. <laughs>
Ale to jest twój patent, czy to gdzieś przeczytałeś?
Nie obczaiłem, obczaiłem to gdzieś w internecie. Taki patent.
Polecasz? Działa?
Działa. No i tak to jest strasznie trudne i do dupy to się robi, ale trochę lepiej, no.
Okej. No dobra, e, przejdźmy do twojego setupu, na którym teraz jeździsz. Powiedz mi, jest tutaj koło ciebie, powiedz mi o deku.
Dobra. Deck to jest Deck firmy D B Longboards. D B Longboards. Ridge. Keystone Ridge chyba nawet się nazywa, ale to jest tylko Ridge.
Listen and repeat.
Tak.
D B Longboards.
<laughs> To jest deska, nie wiem, tam pewnie jakiś bambus czy jakiś inny, nie, to nie jest bambus, jakiś klon, nie wiem. W każdym razie wiem, że ma włókno szklane w środku. I co jest
Dobra, a co jest takiego specjalnego? Widzę, że są tutaj e, poliuretanowe.
bardzo specjalne jest to, że tutaj są polier, po,
Wymów rano w niedzielę na Everyboard Festival w Karpaczu poliuretan.
po, poli, gumo, gumowe, <laughs> poliuretanowe zderzaki.
Szybko, trzy razy. <laughs> Nie, musisz wymienić. Trzy razy.
Poli, poli,
<laughs>
poliuretanowe, poliuretanowe, poliuretanowe <laughs> bumpery. I to jest fajne, że jak uderzy się w jakiś krawężnik czy w coś, to po prostu to się tak obija i zdziera zamiast rozwarstwiać. I to jest super. I one tak wchodzą mniej więcej do tego poziomu. To jest naprawdę super. Deska ma co? Microdrop, czyli takie opuszczenie w środku.
I co to daje?
Tutaj, o, to jest microdrop, tu jest microdrop, że jest opuszczenie. I jeszcze rocker, czyli kształt,
Pokaż pod innym kątem, bo może nie będzie widać tego w kamerze.
czyli taki kształt banana.
Jeszcze tak, może?
Kształt banana ma w dół wygiętego. I to powoduje, że deska jest taką kołyską. Bardzo fajnie można znaleźć swoje miejsce na desce. Dzięki takiej kołysce ona jest trochę bardziej stabilna przy dużych prędkościach. No pod moje... W ogóle to jest... Sta-, stanąłem na niej i od razu wiedziałem, że to jest deska dla mnie, no bo idealnie pasowała, no. A, dużo się...
Grip tape?
Nie, chwila. Grip tape to jest Vicious, jak zawsze, bo jest tani i dobry. I trzyma, no.
Bo dobry i tani.
Tutaj jest taki, na downhill sobie zakładam taki, to się nazywa footstop, to jest akurat jakiś stary bushing. To jest po to, że jak mi stawiam nogę, sobie ją blokuję o, o tego footstopa i nie muszę szukać miejsc, stopą e, miejsca na desce. A potem jak sobie już jeżdżę,
Czyli, że... Czekaj, ty jeździsz Goofy regular?
tu sobie zapieram.
O właśnie!
O, widzicie? No. <laughs> Ej, no.
W ogóle to trzeba też powiedzieć, że przed wyjazdem tutaj pojeździłem cały dzień w poszukiwaniu mikrofonu e, i okazało się, że nie pasuje, no w skrócie.
Nie pasuje.
<laughs> Dyktafon robią w tych czasach teraz dyktafony, które nie mają możliwości zgrania dźwięku na komputer.
Nie, to...
W ogóle jakaś paranoja. Nie.
Kurde, za, za komuny było lepiej.
Było, ale wróci.
Dobra, więc co dalej?
<laughs> Traki.
Traki. Traki to są e, traki firmy Arsenal. E, kasty. Kąt czterdzieści cztery stopnie, bardzo fajne na freeride i downhill. E, co jest w nich specjalnego? To jest to, że one mają wysokie bushingi i dzięki temu no, są trochę bardziej, mają większy zakres.
To są fabryczne?
Nie, to jest fabryczny dziewięćdziesiąt A twardość, a tu jest chyba Venom dziewięćdziesiąt trzy A na spodzie i mam symetrycznie po obu stronach, bo ja lubię na drugą stronę też jeździć. Precyzyjne washery od Krzysztofa Skałowskiego. Sprawdźcie sobie firmę Roll Hard Hardware na Facebooku. No i co? Mam jakieś pod, dwie podkładki z Venoma.
Zielone, jak zawsze.
Cloud Ride'y.
Tak, już dawno na nich jeździłem, są, były bardzo fajne. To znaczy, to jest idealnie pod mój styl, bo są całkiem nieźle trzymają. Nie są super mega przyczepne najbardziej, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze trzymają, a jednocześnie są bardzo przyjemne w slajdzie.
Snapy się nagrywają.
No po prostu moje ulubione, także ze szczerego serca polecam, bo no
Jaki jest kontakt, patrz, bo one są dosyć szerokie.
one, nie wiem, nie wiem, z sześćdziesiąt, sześćdziesiąt milimetrów chyba, coś w tym stylu. sześćdziesiąt pięć może.
Okej. Wielkość? Widzę.
siedemdziesiąt trzy milimetry były, a e, twardość siedemdziesiąt siedem A.
Dobra. Masz jeszcze coś na, przy sobie? Przyniosłeś? W końcu są zawody.
A i tutaj jeszcze chwila, tu są łożyska Zealousa.
A, okej.
Akurat tu są ceramiki, ale zwykle jeżdżę na nieceramikach. Ale polecam, Zealousy są najlepsze według mnie.
I tu się różnimy, bo ja zawsze mnie nie obchodzą łożyska, no chyba że w większych prędkościach. Natomiast Marcin bardzo dba o swoje łożyska, więc są takie dwie szkoły.
No. Dwie szkoły, tak.
Moja, czyli jak się popsuje, to wywali kup nowe i Marcina wyczyść
Jeździ trzy lata na tych samych.
i jeździ trzy lata na tych samych.
Coś mi czuł. Do slajdów mam Free Spirits, które super są, super na slajdy, na jakieś tak do pięćdziesięciu, do sześćdziesięciu na godzinę.
Dobra, ale dlaczego one są super na slajdy? Bo to mało osób tłumaczy.
Ponieważ... Yy... Aha, czemu są super na slajdy? Bo bardzo y, łatwo zainicjować slajd, łatwo wraca. Y, duża kontrola w slajdzie.
Czy trzeba je najpierw złamać?
Tak, bardzo, bo są, mają, zresztą co pisałem w recenzji długiej, że, że, y, że po prostu na początku miały tą śliską warstwę slicka i nie dało się y, tego slajda zrobić, ale potem jak już puściły, to są mega, mega fajne, polecam.
Będzie odesłanie.
Mega dobre są.
Dobra. Drugie, Cloud Ride'y.
Drugie to są Cloudride Ozony osiemdziesiąt trzy A, moje ulubione na jakieś większe prędkości na slajdy, zostawiają grube ślady, są dużo kontroli. <laughs> Możesz przeszkadzać, to już jest po prostu krasnale chodziły, no. <laughs>
Rękawiczki.
A, dobra.
To jest dosyć fajna rzecz, bo dostaliśmy...
To jest fajna rzecz.
E, tak, dostaliśmy do testów e, dla GoLonga rękawiczki Ennui i one są bez palców.
Ennui. Tak, to była śmieszna sytuacja, bo ja już jakiś czas...
Jak się sprawdzają?
Ja już jak, czekaj, najpierw powiem, jaka była historia. Jakiś czas już się dostałem temu, no ale nie chciałem jeździć bez palców, no bo trochę głupio, no sobie urwę palce. No ale sytuacja mi przycisnęła, że musiałem je założyć, zacząć w nich jeździć, bo nie miałem innych. I okazało się, że jest super, bo, bo po prostu wiem, kiedy dotykam palcami asfaltu, to po prostu podrywam palce i automatycznie się uczę tej lepszej techniki nie dotykania palcami o asfalt. A z drugiej strony, no to one są świetnie wykonane, bo nie dość, że mają całkiem wytrzymałe pady, to na przykład pod padem tutaj, tutaj jest taka poduszka, amortyzator, więc jak się jedzie padem po asfalcie, to, to po prostu nie odbija tak.
Mają bardzo fajny rzep. No w ogóle super są. No i one kosztują jakoś tanio. sto złotych chyba kosztują. To jest, to jest niedużo.
Chyba tak.
Także tanio.
A slide pack?
Nie wiem, dobry jest. Nie wiem, to był oryginalny. E, kask to jest e, <laughs> T S G, e, Pass. E, świetny kask. Po prostu tak naprawdę T S G nie ma konkurencji, jeśli chodzi o, o kaski downhillowe, bo są mega wytrzymałe, są mega wygodne, wszystko słychać. Nie, no tutaj akurat zaparował, ale nie parują, jak się jedzie.
To jest bardzo ważna kwestia w kaskach, żeby było słychać, bo ja na przykład mam Icaro, czyli kask paralotniarski i w ogóle tam nic nie słychać, więc jeżeli ktoś mnie wyprzedza, co całe szczęście zdarza się rzadko, bo nie jeżdżę wcale, <laughs> to bardzo przeszkadza i to jest dosyć niebezpieczne, więc muszę uważać, jak ktoś jeździ. Natomiast w tym kasku, bo jeździłem, wszystko dobrze słychać i jest super. Wracając, ty z niego bardziej korzystasz. Zapięcie to też jest dosyć ważne.
Zapięcie jest double D-ring. To jest takie dosyć niewygodne zapięcie do zakładania, ale to jest najbezpieczniejsze, bo tak się robi się taką zaplotkę paskiem i ono najlepiej trzyma.
No wiadomo. Dobra.
Szybka jest, jest wlepa golonga.
Jest wizjer. Okej, buty.
Ja polecam, <laughs> co jest, co jest dla niektórych będzie obrzydliwe. Ja kupuję używane buty na O L X-ie, bo jestem bieda style i za pięć dych na przykład kupuję Nike jakieś sku-, ważne, żeby były skórzane, bo wszystkie jakieś parciane to się, czy, czy, czy inne takie to się po prostu szybko przedzierają i, i zaraz mam poranione stopy, więc raczej skórzane.
E, skóra.
W tym roku zaszalałem, bo otóż kupiłem skórę Xavi. O, tu jest, tu jest logo Xavia.
Co to jest Xavia? Bo wielu osobom to nie mówi.
Xavia jest to, Xavia jest to taki wspaniały pan z Pakistanu, który robi skóry downhillowe i,
Dan, da, dan, dan, dan.
i <laughs> o, keps! W ogóle zrobienie sobie skóry szytej na miarę jest drogie.
Czym się charakteryzuje skóra na longboard od skóry zwykłej motocyklowej?
Aha, no to ma więcej takich wstawek elastycznych w różnych miejscach, trochę inny krój ma. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to będzie widać wszystko, no ale trochę inny krój ma. No i nie będzie widać, no musicie sobie wygooglować, bo tutaj nie mamy tyle miejsca.
To jeszcze tak powiem, że ten pierwszy Setup of the Week nowej serii jest dosyć długi i obszerny, dlatego że chcemy wam wszystko na start wytłumaczyć, żebyście później wiedzieli, bo przy rozmowie z innymi riderami już będziecie wiedzieli, co z czym się je.
No.
Taką mam nadzieję. Jak czegoś nie wiecie, piszcie do nas albo czytajcie nasz portal.
I on nam robi po prostu, bierzesz sobie taki krój, jaki chcesz, takie kolory, jakie chcesz, takie wlepy, mam go longboard, tutaj mam moją żonę żabę, wszywki, naszywki, tu mam
Naszywki. Naszywki, nie wlepki. I masz jedną bardzo ważną rzecz,
krzyż.
bo jesteś wierzący.
Tak.
No i spoko.
Podaje się wymiary, on, on robi i wysyła i to jest trzy razy taniej niż w Polsce.
Na zakończenie.
Tak.
Twoje trzy ulubione spoty w Polsce.
W Polsce, Zachełmie, yy, trasa na Zachełmiu, yy, Polska strona Selinki, bo jest mega.
C.
I Coś jeszcze. Yy, ju, yy... Boże, nie przypomnę sobie. Michałowice, o. Michałowice.
A Kamieńsk?
Nie, Kamieńsk już jest dziurawy. Lubię tam jeździć, ale no to jest no...
Dobra. Natomiast Marcin bardzo wypromował Kamieńsk i połowa Warszawy jeździ pod Łódź właśnie, żeby sobie na górze Kamieńsk. Podra- pozdrawiamy Piotrka i Jarka. I wcale nie pada.
Nie. <laughs>
Lajkujcie D H Tripy, czy na zawodach longboardowych pada.
Nie. <laughs> Nie, nie przy moim setupie.
Mieliśmy, on nam płaci za to.
Tak? A.
Tak.
To gdzie mój hajs?
W naturze płaci.
<laughs> Dobra, dziękujemy, kończymy to, bo to już za dużo.
Nie chcesz wiedzieć. Okej, e, ostatnia rzecz. Kogo zaprosić do Setup of the Week?
O właśnie, powiedzcie nam, może kogoś chcecie. Jak nie, to będziemy losowo.
A ty kogo?
Swoją żonę, ona powie, powie, <laughs> powie czego nienawidzi w, w longboardach.
Setup of the Hate.
Dobra.
<laughs> Dobra, dziękujemy bardzo.